Czy jest jakaś jedna zasada, narzędzie, które pozwoli się szybciej bogacić, lepiej oszczędzać, żeby to oszczędzanie było po prostu skuteczniejsze i szybsze? Jest i dzisiaj sobie o tym powiemy. Marek Czuma, Blog Republikański. Zapraszam. Na początku oczywiście poproszę o subskrypcję, łatwiej mi będzie rozwijać ten kanał i o polubienie. Zacznijmy od takiej podstawowej rzeczy, podstawowego założenia. Aha, w ogóle to całe to wideo będzie dla osób, które są kompletnie, zupełnie początkujące, więc jeżeli ktoś już coś ogarnia, to tutaj raczej zaskakujących tez nie znajdzie. Ale zacznijmy od takiej podstawowej rzeczy, takiego bezpiecznego założenia. Chciałem powiedzieć, że jestem zasadniczo przeciwnikiem takiego podejścia na skróty, że jest jakaś jedna złota metoda, która wszystko nam rozwiąże. Ja jestem zdecydowanym zwolennikiem tezy, że trzeba pracować, często pracować ciężko. Czasami ta praca jest nudna, nużąca, czasami nie przynosi efektów, a czasami te efekty są widoczne dopiero później. I takim podejściem możemy się wzbogacić i takim podejściem też możemy zbudować wszystko inne, co jest trwałe, co jest dobre. Natomiast ja zdaję sobie sprawę, że szczególnie na początku są takie rzeczy, że jeżeli odpowiednio je ułożymy, prawdy, narzędzia, jakieś fragmenty wiedzy, jeżeli je odpowiednio ułożymy, to taki początkujący może mieć bardzo szybki wzrost, może mieć bardzo duży progres. I dzisiaj chciałem o takiej jednej zasadzie, ja mówię o niej, że to jest złota zasada oszczędzania, czy najważniejsza zasada oszczędzania. Każdy, kto czytał mojego kursbooka Jak się ogarnąć finansowo, zna tą zasadę, bo ona jest na samym początku. A ten, kto nie czytał, <laughs> zachęcam do przeczytania, ale wcześniej już odkryję nieco karty. Więc ta zasada, żebyśmy ją poznali, to najpierw się zastanówmy, dlaczego ludziom nie wychodzi, mimo że czasem próbują, a czasem nie, ale jak już próbują, to często im nie wychodzi podejście do finansów. Nie wychodzi z wielu oczywiście powodów, natomiast jednym z najbardziej podstawowych jest ten, że mamy bardzo ułomną i słabą naturę ludzką. A ta słaba natura ludzka jest jeszcze bardziej osłabiona przez to, w jakich czasach żyjemy. Oczywiście we wspaniałych czasach żyjemy, natomiast minusem XXI wieku, szczególnie XXI wieku w krajach zachodnich, do których Polska należy, jest to, że mamy wszystko podane jak na tacy, na talerzu. Nie musimy się starać o nic, bo byt mamy zagwarantowany i wiele rzeczy mamy zagwarantowanych. To jeszcze bardziej potęguje podstawowe, naturalne lenistwo, w które w nas siedzi. I to jest coś, o czym powinniśmy wiedzieć, żeby z tym walczyć.
Natomiast w kontekście finansowym musimy wiedzieć, że to jest też coś, co nas bardzo blokuje. Przyzwyczailiśmy się, że możemy mieć wszystko naraz, tak jak powiedziałem, na talerzu. Przyzwyczajają nas do tego również banki, przyzwyczajają nas do tego celebryci i tak dalej, i tak dalej. Zasadniczo społeczeństwo, że powinniśmy, jak coś chcemy, powinniśmy od razu to dostać. Tak jak oczywiście jest to idealnie odwzorowane w podejściu pod tytułem mam, to przejem. Dostaję pieniądze, to je przejem. To jest bardzo błędne spojrzenie i wiele osób sobie trochę z tego zdaje sprawę, ale jakoś nie chce z tym walczyć i w rezultacie jak przystępują do jakiegoś takiego, oni mówią o tym, że to jest zarządzanie finansami, natomiast powiedzmy sobie szczerze, po prostu myślą o oszczędzaniu, to najczęściej kończy się to na tym, że odłożę sobie, będę mniej kupował różnych rzeczy i na koniec sobie odłożę pieniążki, one tam będą leżały. W następnym miesiącu to powtórzę i też odłożę. Tylko że się kończy tak, że niestety nie odkładamy tych pieniędzy. Właśnie dlatego, bo jesteśmy leniwi, bo mamy taką dość nie najmocniejszą naturę, mówiąc delikatnie, i po prostu na koniec miesiąca nie ma czego odłożyć. I tutaj z rozwiązaniem przychodzi Warren Buffett, pan, którego możesz tu zobaczyć. To jest, jeżeli ktoś nie zna Warrena Buffetta, jest przez wielu uważany za jednego z najwybitniejszych inwestorów współczesnych. Są też tacy, którzy uważają, że w ogóle historycznie. Mniejsza o to. On powiedział o jednej rzeczy. To jest tak banalne, to jest tak oczywiste, że ciężko to jemu przypisywać. Na pewno mnóstwo osób przed nim też to powiedziało. Natomiast jemu się przypisuje, bo jemu mnóstwo cytatów się przypisuje, ja to przeczytam. I to jest ta zasada, więc tu się skup. Nie oszczędzaj z tego, co zostanie po wszystkich wydatkach, ale wydawaj z tego, co ci zostało po odłożeniu na oszczędności. Zapamiętaj tą jedną rzecz i stan twoich finansów musi się zmienić. Chyba że przyjdzie jakaś katastrofa, jeżeli cały czas będziesz utrzymywał ten standard, który w tym momencie masz i wdrożysz tą zasadę jedną, to musi się zmienić stan finansów. W praktyce jak to wygląda? Dostajesz przelew 3000 zł, obliczyłeś sobie mniej więcej, no za 2000 zł dasz radę przeżyć, tak żeby to nie był jakiś bardzo ascetyczny styl życia.
To sobie odkładasz na konsumpcję, powiedzmy przeznaczasz 2500 zł czy 2600 zł dla wszelki wypadek, a resztę, czyli tam 400 czy 500 zł odkładasz sobie na konto. Nie na koniec miesiąca, tylko w momencie, w którym dostaniesz pieniądze. Odkładasz sobie od razu i na konto, z którego nie wyjmujesz, choćby się świat walił i palił. Bo nie trudno jest zauważyć, że po 10 <laughs> miesiącach, po 12 miesiącach, po roku takiego odkładania masz już 6000 zł, po 2 latach masz 12 tysięcy złotych. Jeżeli zaczniesz lepiej zarabiać, to jesteś w stanie wyciągnąć spokojnie do 20 tysięcy złotych. No i 20 tysięcy złotych dla większości osób to jest kwota, która już robi konkretną robotę. I tak to działa. Żadnej większej magii tu nie ma. Po prostu na tym można by skończyć to wideo, ten odcinek. Chciałem tylko jeszcze zaznaczyć, że to oczywiście nie jest wyczerpanie całego tematu. Tutaj mnóstwo się pojawia pytań zaraz, jak zaczynamy takie rzeczy wdrażać. Na przykład, co zrobić, kiedy przyjdzie niespodziewany wydatek? Albo oszczędzamy na jakąś konkretną rzecz, dajmy na to na samochód i co wtedy zrobić? I to są świetne pytania. To są pytania, na które <laughs> odpowiedzi znajdziesz w e-booku, w kursbooku właściwie, bo to jest kurs, który jest zamknięty w e-booka. Tam masz nie tylko wiedzę, ale też dostajesz odpowiedni przekaz, jaką mentalność należy przyjąć, żeby zwiększyć szanse powodzenia. Dostajesz ćwiczenia do wykonania. W bogatszych wersjach są też podcasty i tak dalej, i tak dalej. Także odpowiedzi tam są. Natomiast bardzo ważną i według mnie <laughs> najważniejszą częścią tych odpowiedzi jest to, że trzeba zbudować sobie system odpowiedni. O systemie w następnym wideo albo w e-booku. Natomiast jeżeli wdrożysz już to rozwiązanie, to to już będzie pracować i to jest najważniejsze. Nie będzie to doskonałe, daleko do doskonałości, ale to już będzie pracowało, a to jest najważniejsze. Najważniejsze, żeby działać i żeby robić to z głową. Podsumowanie. Jeżeli chcesz odłożyć, to odkładaj na początku. Dostajesz przelew, oblicz sobie, ile możesz odłożyć i od razu przelewaj na konto, z którego absolutnie nie wyciągniesz. A potem zdobywaj wiedzę, co robić, żeby tych pieniędzy było więcej. Miłego dnia, Marek Czuma, Blog Republikański. Zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Napisz w komentarzu, czy Ci się podobało i czego byś oczekiwał. Czego byś oczekiwał. Miłego dnia raz jeszcze.